Cześć, witam Was. Shark Trader z tej strony. Moi drodzy, zapraszam Was do najnowszej analizy. Chciałem powitać wszystkie nowe osoby, które w ostatnim czasie przyszły na kanał, a w, przy, po ostatnim filmiku sporo ich było. Tak więc witam Was wszystkich serdecznie. Zapraszam Was do analizy U S D P L N, jedna z Waszych ulubionych par walutowych. Ci, którzy ten filmik oglądają po raz pierwszy, również jeżeli Wam się spodoba to, w jaki sposób robię filmy, analizuję wykresy, zapraszam do subskrybowania kanału. Tutaj w prawym dolnym rogu jest przycisk subskrybuj, klikacie, czarny dzwoneczek i już jesteście na kanale. Jeżeli chodzi o U S D P L N, to jak zawsze najpierw rozliczę się z poprzedniej analizy. Pierwsza, poprzednia analiza była no, niedawno, czwartego lutego, dokładnie tu, gdzie jest ta żółta linia. Wtedy to mówiłem, że kurs cofnie się w dół do tego zielonego pola i poleci do góry. No i teraz przybliżmy się. No cofnął się, ale nie cofnął się na tyle, żeby tego pola dotknąć. Poza tym stało się to o północy, tak więc praktycznie nie było szansy, żeby uchwycić ten ruch. Natomiast kiedy ten ruch już nastąpił i wybiliśmy nowy szczyt, no to już bezwzględnie należało potraktować to, że ta cofka została zrealizowana z mojej analizy i tu można było spokojnie otwierać pozycję na to, aby zrealizować cały ten ruch wzrostowy. Ja również mówiłem, że dojdziemy do tego różowego pola. Tutaj był cross średnich. Prawie doszliśmy, ale jeszcze nie doszliśmy w całości. Tak więc dużo jest niedociągnięć w tej analizie. No, nie doszło perfekcyjnie do jednego pola, nie doszło perfekcyjnie do drugiego pola. Tak więc, żeby nie było, że naciągam, no to uznajmy, że ta analiza nie wyszła tak jak powinna. Natomiast pojawiły się nowe okoliczności, które, o których muszę Wam bezwzględnie opowiedzieć. Do tego różowego pola jeszcze dojdziemy, natomiast nie wiem, czy na pewno w tym rzucie. Tak więc przechodzę w tej chwili do nowego szabloniku, żeby Wam opowiedzieć, co ja widzę. Punktem wyjścia jest interwał D jeden. Dlaczego?
Mamy szarka, szarka harmonicznego, który po wielkiej dwumiesięcznej, prawie trzymiesięcznej dywer-, nie, no, nie prawie, trzymiesięcznej dywergencji, trzeba przyznać, mm, pojawił się na linii trendu. Mm, Ja początkowo spodziewałem się tego, że cena dotknie idealnie setki tutaj z interwału W jeden. Natomiast nie dotknęła, cena zatrzymała się na tej linii trendu. O tym, co będzie, o co chodzi z tą linią trendu, powiem w dalszej części filmu. Natomiast po kolei. Shark jest już w swoim punkcie zwrotnym, swoim punkcie D, w zasadzie osiągnął go, czyli sto trzynaście procent. W tym miejscu, przy tych stu trzynastu procentach, po pierwsze, zobaczcie, na interwale D jeden mamy piękną, czerwoną, odrzucającą świecę w formie spadającej gwiazdy. Po drugie, na interwale H cztery mamy potrójną, trzygarbną dywergencję. Dywergencje działają bardzo ładnie. I teraz w moim przekonaniu ten shark w tej chwili da reakcję w dół, no bo ramię C D musi zostać skorygowane. I teraz pytanie, czy sto trzynaście procent, które tu zaliczyliśmy na poziomie cztery pięćdziesiąt praktycznie, czy to był absolutny maks tego szarka? Ciężko mi w tej chwili powiedzieć. Dlaczego? Ponieważ szarki mają tendencję do tego, aby dochodzić do stu dwudziestu siedmiu procent. Tego nigdzie w książkach nie usłyszycie i nie zobaczycie, ponieważ ja to odkryłem w swoich badaniach wieloletnich, a wszędzie mówią, że szarki mają maksymalnie sto trzynaście procent. I teraz zobaczcie, tu Wam jeszcze chcę pokazać. Dochodzi, ja to teraz, ja dołożę tutaj tą średnią setkę z interwału D jeden jako multi-timeframe'ową. Setka z D jeden spada cały czas w dół. I może być taka sytuacja, że ten szark jeszcze się rozciągnie, żeby dobić do tego miejsca. Zaczynam troszeczkę nie po kolei, bo to jest taki plan, powiedzmy, awaryjny i w zasadzie można powiedzieć, że wtedy to by się prawie że idealnie zgrało z poziomem, który wyznaczyłem tu na poprzedniej analizie, a mianowicie cztery pięćdziesiąt trzy, cztery pięćdziesiąt pięć, a tutaj ta, ten poziom jest właśnie na cztery pięćdziesiąt dwa, no to cztery pięćdziesiąt trzy praktycznie byłoby to samo. I to jest nasz plan awaryjny, plan zapasowy. Tak jak mówię, troszeczkę nie po kolei, ale jakoś tak było wygodniej, żeby o, najpierw o tym opowiedzieć. Natomiast mm, według mnie Powiem Wam jeszcze jeden układ, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o, o falę, to tutaj mamy według mnie falę pierwszą, falę drugą, falę trzecią, nieregularną czwartą i falę piątą, która przybiera postać trójkąta zwężającego się. Ja tą falę tutaj, ten trójkąt narysuję. Narysuję go powiedzmy na pomarańczowo. Ok. O. I tutaj zaczyna nam się fala piąta. I w fali piątej mamy jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę i jeszcze przydałaby się jedna piąta fala. Tak więc może być jeszcze poprawienie, poprawienie tego szczytu albo gdzieś okolice. I to jest, i to jest ten target, no w zasadzie zobaczcie, to jest praktycznie ten sam poziom, tak? To już są drobne. Jeszcze przejdziemy na niższy interwał. Ja teraz widzę, ja teraz widzę tutaj crossa i to jest taki ten układ, który tutaj się zdarzył na, na H jeden, to jest takie szybkie, gwałtowne przebicie wszystkich średnich, które są blisko siebie. Ja już to kilkakrotnie, nawet na U S D P L N pokazywałem, że tego typu ruch bardzo często zwiastuje zmianę trendu, zmianę, zmianę kierunku. I teraz generalnie wyznaczyłem koniec tej potencjalnej piątki na poziomie cztery pięćdziesiąt, gdzieś w tych okolicach, że powinniśmy dojść do górnej bandy. I tak zazwyczaj dzieje się w trójkątach zwężających, ale po pierwsze nie zawsze, po drugie piąta fala nie zawsze musi przekroczyć szczyt fali trzeciej. Widziałem już wielokrotnie takie sytuacje, w których piąta fala nie dochodziła do szczytu i był odwrót. Dzieje się to może nie jakoś bardzo często, ale, ale na pewno nie jest to przypadek odosobniony. Uważam, że, <clears throat> że gdzieś dotąd też może być właśnie powrót gwałtowny po tą dwudziestkę piątkę z H jeden i ruch w dół. Natomiast Tu po-, pokazałem Wam e, trzy poziomy. To już tak naprawdę e, w przypadku U S D P L N to są, e, to jest strefa, w której można polować, ale tak naprawdę cała ta analiza, którą chcę Wam, którą Wam prezentuję, e, ma mm, dużo szerszy kontekst i to, e, te, te poziomy tutaj są tak naprawdę tylko po to, żeby pokazać chronologię tego, co według mnie się będzie działo. Teraz jeżeli zaczniemy iść w dół, ten kurs zacznie spadać, to przenosimy się teraz na wyższy interwał, już w zasadzie na D jeden. Ja jeszcze na tym D jeden, mm, tu już skasujemy ten, e, poziom Fibonacciego. Moim zdaniem ten szark harmoniczny <clears throat> spadnie do krosa, którego tutaj widzicie, a mianowicie krosa na interwale D jeden. To jest poziom, moi drodzy, cztery trzydzieści osiem, a te poprzednie poziomy to jest cztery czterdzieści siedem, cztery pięćdziesiąt i cztery pięćdziesiąt dwa. I teraz z tego punktu, punktu pięćdziesiąt procent szarka harmonicznego, czyli cztery trzydzieści osiem, moim zdaniem tutaj należy szukać zagrania do góry. Bezwzględnie należałoby tu znaleźć jakąś dywergencję lub jakąś formację, e, klarowną, czystą, jasną formację świecową. To jest, to jest pierwsze miejsce, natomiast drugie miejsce, dokąd ten spadek może e, zabrnąć, to są te okolice tutaj. Dlaczego? Bo tu mamy jeszcze tą linię trendu, którą Wam wcześniej e, pokazałem. Linię trendu, na której się oparł cały ten układ. I linie trendu, tak samo zresztą jak średnie sto, jeżeli zareagują, tak jak się to wydarzyło na początku lutego, ma, jest, rynki mają tendencję do tego, żeby retestować takie miejsca. Tak więc y, pierwszy target to jest cztery trzydzieści osiem, drugi to są okolice cztery trzydzieści dwa do cztery trzydzieści trzy, coś koło tego. <clears throat> I teraz to jest jakby pierwsza część tej analizy, yy, spadki. Drugi natomiast, yy, druga, druga część to jest no w zasadzie ten sam poziom, te same poziomy, dokąd cena może spaść. Ja tutaj zaznaczę. I teraz, moi drodzy, wiecie pewnie już, co napiszę, bo to jest standardowo. Piszę potencjalny long i tutaj również potencjalny long. I teraz wchodzimy w drugą fazę tej analizy, w szersze moje spojrzenie.
Przenosimy się teraz na wyższy interwał. Już tu troszeczkę pogryzmoliłem, więc nie jest to takie czyste i przejrzyste, ale to, co chcę powiedzieć, na pewno da się zauważyć. Pytanie, na które teraz chcę odpowiedzieć, to czy ten ruch do góry, który będzie, zatrzyma się tylko na krosie z interwału W jeden, o którym to mówiłem w analizie trzeciego lutego, czyli dokładnie tutaj cztery pięćdziesiąt cztery, cztery sześćdziesiąt, czy może będzie to dłuższy ruch, a to wszystko było tylko korektą. No więc tak, moi Państwo, moi drodzy, generalnie kilka rzeczy. Cały ten układ e, świecowy, zarówno świeca z poprze-, z, nie, tylko, nie tylko z tego tygodnia, który właśnie się zamknął, ale jeszcze z wcześniejszego, cały ten e, dwuświecowy e, układ jest bardzo, występuje przede wszystkim w bardzo znamiennym miejscu. Linia trendu, która jest pociągnięta od maja, od czerwca dwudziestego pierwszego roku. Ponadto, co ja na, na co ja często zwracam uwagę, zobaczcie, tutaj mamy taki podwójny multi-level. Ja go zaznaczę na, na niebiesko i troszeczkę pogrubię. Ten poziom. Cena bardzo często, kiedy jesteśmy, o, kiedy jesteśmy w, o może tu lepiej to będzie widać, kiedy jesteśmy w takim trendzie i cena przebija taki poziom, to często do niego wraca, tak zwane ugięcie kolan robi przed ponownym ruchem w górę. Tutaj ostatnie dwa tygodnie to jest zatrzymanie się, to jest w zasadzie skrzyżowanie linii trendu z tym niebieskim poziomem, z poziomem cztery dwadzieścia osiem. I w tym miejscu pojawiła się formacja świecowa. Najpierw młotka, a potem świeca potwierdzająca to wszystko. W tym miejscu pojawił nam się szark harmoniczny z dywergencją na D jeden. Dywergencje bardzo często, prawie zawsze, w większości przypadków, w szczególności kiedy są na bardzo ważnych poziomach, a tu macie poziom bardzo ważny, jak widzicie, takie dywergencje oznaczają zmianę kierunku ruchu. Zobaczcie, mam na myśli ten cały trend, który na wyższym interwale jest tylko korektą, natomiast na, tutaj na, na tym interwale, czy nawet na H cztery, to jest po prostu trend. I ten trend został zakończony dywergencją, szarkiem harmonicznym odwracającym ruch, bo jeżeli szark występuje na takim poziomie w tym kierunku po dywergencji, to jest to szark odwracający kierunek. <clears throat> I mamy ramię C D zrobiło nowy szczyt w stosunku do tego tak naprawdę najistotniejszego szczytu w ostatnich, w ostatnim miesiącu. I to mówię w kontekście, w kontekście analizy technicznej. Wiecie dobrze, co ja zawsze powtarzam, że ja prawie w ogóle nie zwracam uwagi na analizę fundamentalną. Natomiast jeżeli taki sygnał pojawia się w takim miejscu, nie można nie przypiąć tego i nie połączyć tego z tym, co w chwili obecnej dzieje się za naszą wschodnią granicą. W ostatnim czasie Rosja gromadzi y, czołgi, samoloty i helikoptery bojowe y, przy granicy z Ukrainą. Y, Napięcie coraz bardziej rośnie. Wszyscy mówią o y, nowej kampanii, nowej ofensywie, y, która zbliża się na Ukrainę. Ukraińcy generalnie już są wyczerpani, jeśli chodzi o tą wojnę. Nie mają w zasadzie żadnych zasobów i są cały czas pod kroplówką Zachodu. I pamiętacie zapewne, to był czas, kiedy ja mówiłem, to był styczeń zeszłego roku, kiedy to mówiłem, że dolar będzie po pięć złotych. I w zasadzie było to miesiąc przed inwazją lutową Rosji na Ukrainę. Ciężko nie połączyć tych faktów. Tego, co dzieje się w tej chwili i tego, co działo się rok temu. W zasadzie jest to kopia i kalka. Historia kołem się toczy i historia lubi się powtarzać i w zasadzie, w zasadzie w tej chwili mamy bardzo podobną sytuację. Ciężko sobie wyobrazić, bardzo często jak rozmawiacie ze mną i piszecie w komentarzach i, i w ogóle rozmawiamy sobie czy na Telegramie, czy na Discordzie, bardzo często zauważacie, zresztą ja sam też to zauważam, że ja pokazuję Wam z analizy technicznej sygnał, a później wychodzą jakieś informacje fundamentalne. I nawet przy ostatnim filmie, przy tych wszystkich komentarzach, które napisaliście, za które Wam bardzo dziękuję, zastanawialiście się, co by się musiało wydarzyć, żeby Bitcoin osiągnął trzy tysiące dolarów. I bardzo często zastanawiacie się, co by się musiało wydarzyć, żeby analiza się tak zrealizowała. Generalnie analiza techniczna pokazuje zawsze, prawie zawsze, sygnał przed analizą fundamentalną. Jest pierwsza. I ten sygnał padł na początku lutego, tutaj.
W ważnym poziomie, ważna formacja, czy to na D jeden, czy to na W jeden. Przebicie ostatniego szczytu. I przypominacie sobie zapewne, co działo się rok temu. W momencie, kiedy rozpoczęła się wojna za naszą wschodnią granicą, inwestorzy po prostu spanikowali całkowicie. Złotówka była absolutnie i bezwzględnie wyprzedawana, ponieważ nikt nie wiedział, jak długo Ukraina się będzie broniła i co się wydarzy. W tej chwili, jeżeli do konfliktu dojdzie, a wszystko na to wskazuje, no bo po co Rosja miałaby gromadzić tyle, tyle broni, tyle sprzętu na granicy ukraińskiej? Rok temu było tak samo, kiedy, kiedy było to gromadzone. Jeżeli do tego dojdzie, to inwestorzy spanikują i zaczną moim zdaniem wyprzedawać złotówkę. Poza tym dolar, który wprawdzie wszyscy wieszczą, że odchodzi już do lamusa i będzie zastępowany za juana czy za jakieś inne waluty, to mimo, że odchodzi do lamusa, to nadal jest walutą typu safe haven, czyli wszyscy uciekają do bezpiecznej przystani, no bo Ameryka jest krajem, którego mało kto zaatakuje, więc dolar wydaje się być bardzo bezpieczny, tak samo zresztą jak frank szwajcarski. A złotówka, która w ogóle jest walutą nie najmocniejszą, w momencie, kiedy w obliczu tego, w momencie, kiedy w, w, za naszą wschodnią granicą jawi się wojna, będzie uznawana za walutę wielkiego ryzyka. Poza tym, jeżeli, tak jak mówiłem, Ukraina generalnie wykrwawia się w tej chwili, jeżeli chodzi o, o siły, jest pod kroplówką Zachodu. Jeżeli Ukraina padnie, a raczej nie sądzę, żeby ktoś zdecydował się na wysłanie realnych wojsk i pomocy Ukrainie, jeżeli Ukraina padnie, to co będzie myślał inwestor zarządzający miliardami dolarów czy setkami milionów mającymi, ulokowanymi w, czy to w Polsce, czy na polskiej giełdzie, czy, czy w polskiej walucie, że następna będzie Polska. Zresztą takie głosy się pojawiają. Ja nie chcę tutaj straszyć i sam bym tego nie chciał, ale no, na logikę się wydaje, jeżeli Ukraina padnie, to kto jest następny? No, nie trzeba sobie głęboko myśleć, zważywszy, że Polacy regularnie Zamiast zachować wstrzemięźliwość w stosunku do powściągliwość do, do tej sytuacji na Ukrainie, to dolewamy tylko do oliwy do ognia co chwilę komentarzami polityków, więc to rozjusza na pewno Rosjan. Tak więc składając te wszystkie elementy do kupy, jawi się jeden obraz dla takiego inwestora z zachodu. Jeżeli wybuchnie wojna na Ukrainie teraz, kolejna kampania, a nie daj Boże, jeszcze Ukraińcy nie, wy, nie wytrzymają tego naporu i to wszystko się załamie, to Polska będzie następna. Taki przekaz płynie do zachodnich inwestorów. I uważam, że połączenie tych wiadomości, bo tego sygnału, o którym Wam mówię, tego na interwale W jeden, nie można interpretować bez tych wiadomości. Ta sytuacja w połączeniu z tym sygnałem technicznym i jeszcze jedną rzeczą, którą chcę Wam pokazać, jesteśmy na interwale W jeden, absolutnym brakiem dywergencji na interwale W jeden, a za to dywergencją na interwale D jeden do góry, moim zdaniem to wszystko robi nam mieszankę pod tytułem dolar droższy niż pięć złotych. Były takie, ja nagrywałem takie filmy, że uważam, że dolar będzie po sześć pięćdziesiąt. Pierwszym przystankiem było pięć złotych. Pytanie, pytanie, co będzie dalej. Ja nie wiem na sto procent, czy tak się wydarzy, bo tak naprawdę w tym wypadku kurs U S D P L N w dużej mierze zależy od tego, co się będzie działo w najbliższych tygodniach. Natomiast już niejednokrotnie ja widziałem i zresztą wy sami to widzieliście i mi to mówiliście w komentarzach, że mm, tak naprawdę technika pokazuje wcześniej, co się będzie działo. I nie wiemy, czy mm, mm, nie wiemy, czy to się zrealizuje, natomiast wszystko na to wskazuje. Uważam, że mm, chciałbym się mylić, drodzy Państwo, bo taki scenariusz jest scenariuszem bardzo kiepskim dla naszego kraju i dla nas wszystkich. Szalejący, dro-, drożejący dolar to jest, to są dużo wyższe ceny wielu rzeczy w naszym kraju. To są wyższe ceny benzyny. To jest po prostu, to jest po prostu uderzenie w całą naszą gospodarkę, bo złotówka będzie słabła. Niestety połączenie, ja bardzo często mówię, że fundamenty i technika, kiedy zgrywają się w jedno, to są to najlepsze sygnały, jakie tylko można sobie wymarzyć. A tu niestety tak się zgrywa. Wojna za wschodnią granicą, mówię o tej nowej kampanii, nie jest jeszcze faktem, ale mm, Ale wszystko na to wskazuje. Tak więc obawiam się, że cały ten y, sygnał, który się tu pojawił, będzie y, sygnałem do kolejnych, kolejnej fali wzrostów na, na U S D P L N. Jak dużych? Ciężko mi w tej chwili powiedzieć, ale uważam, że mm, może zrobię o tym jakiś kolejny film, ale uważam, że na pewno y, będzie to grubo y, powyżej pięciu złotych. Mm, tu było tutaj w, w lutym dwadzieścia dwa, zobaczcie, jakie było szaleństwo. Złotówka skoczyła z czterech złotych na pięć złotych. Tak więc nie jest powiedziane, że teraz nie skoczymy na pięć pięćdziesiąt, czy nawet na te sześć pięćdziesiąt, które w jednym z filmów um, z, kiedyś mówiłem. Ja zresztą pod tym filmikiem wrzucę, wrzucę link do tego filmu dolar po sześć pięćdziesiąt, żebyście zobaczyli. Żebyście zobaczyli, że nie jestem gołosłowny, że, że taki filmik nagrywałem. Notabene ja, ja o tym dolarze po sześć pięćdziesiąt mówiłem prawie rok temu, w marcu, tuż po wybuchu wojny. Więc to było bardzo dawno temu i też wszyscy się zastanawiali, w ile czasu to może potrwać. No takie ceny nie, nie, nie wyskakują w dwa tygodnie czy w dwa miesiące. Tak więc, moi drodzy, żeby nie zanudzać, nie przedłużać, ogólnie rzecz biorąc, w tej chwili krótki, krótki short do tych poziomów. Jeżeli tutaj będą odpowiednie ruchy, odpowiednie sygnały, to z tych dwóch poziomów cztery trzydzieści osiem, cztery trzydzieści dwa według mnie można szukać longów na dolarze. I pytanie, w jaki sposób przebijemy się przez ten cross na interwale W jeden. Ja to tutaj pokażę. Ten cross, który wyznaczyłem wcześniej. Jeżeli przez ten cross się przebijemy, to droga do nowych wzrostów, nowych szczytów jest jak najbardziej otwarta. Też mnie często pytacie, kiedy analiza będzie zanegowana. Uważam, że w tym wypadku zanegowana będzie, jeżeli trwale spadniemy poniżej dołka z początku lutego, czyli okolice cztery dwadzieścia pięć, cztery dwadzieścia sześć. Narusze-, drobne naruszenie wąsem tego nie robi, ale trwałe przebicie już <clears throat> całkowicie neguje tą e, analizę. Tak więc y, pytanie, czy kolejny raz wykres pokazuje y, nowe y, wydarzenia na świecie i pokazuje początek wojny? Czas pokaże.
Ja Was już pozdrawiam, e, dziękuję za uwagę i zachęcam wszystkich do subskrybowania kanału. Piszcie komentarze, wy zapewne wy śledzicie, was, was, was jest dużo więcej, wy śledzicie dużo więcej e, informacji w internecie, niż ja jestem w stanie, w stanie sam wyśledzić. Tak więc piszcie, jak, czy, czy jakieś jeszcze dodatkowe ciekawe rzeczy zauważyliście, przeczytaliście i wiecie na temat całej tej sytuacji, która mogłaby to spowodować, wystrzał tego dolara na, na nowe szczyty wszechczasów. Dziękuję bardzo za uwagę. Mówił dla Was Shark Trader. Cześć.